I drugie, w Stanach Zjednoczonych tak często jest unieważnienie, mówiąc dokładnie stwierdzenie ważności ślubu kościelnego. Jakie muszą być podstawy do tego? No bardzo różne. Na przykład narzeczony okłamał mnie, na, na przykład był już wtedy alkoholikiem, narkomanem, erotomanem, hazardzistą, a nie przyznał się. A dopóki był zakochany, to, to zawiesił tamte, tamto uzależnienie, to się da na okres zakochania. No i powiedzmy dziewczyna się związała, a po ślubie się okazało, czy, że, czy miał już romanse z innymi kobietami, współżył, wszystko to ukrył, no to jest oczywiste, nie, nieważne małżeństwo oparte na oszustwie. Czy że był przymus, na przykład dziewczyna, nawet, nawet przymus na takiej zasadzie, że jakaś dziewczyna mi mówi przy księdza, no dziewczyna w sensie młoda kobieta, mama umarła, tata alkoholik, znęcał się nade mną, no ja postanowiłem sobie, że pierwszy mężczyzna, który mnie przyjmie do swojego mieszkania, no to ucieknę, byle uciec od, od ojca. No i związała się z jakimś mężczyzną młodym, który ją oczywiście wykorzystał, nie miał pojęcia o miłości, współżył i wyrzucił. To wiadomo, że ślub jest między innymi z tego powodu nieważny, że ona nie wybrała tego mężczyzny, bo pokochała, tylko dlatego, że uciekała od ojca. To przykład, więc jest wiele bardzo poważnych przyczyn, przy których jest oczywiste, że małżeństwo jest nieważne. Łatwiej powiedzieć, kiedy jest małżeństwo ważne, kiedy ona i on są tak bardzo dojrzali, że nie tylko chcą, ale potrafią kochać. Tyle. Wszystkie przypadki inne to jest nieważne małżeństwo. Ktoś powie, przy księdza to teraz większość małżeństw jest nieważnych. Być może, że tak. Ale to jest też dramat nas księży. Dramat nas księży, bo to my mamy weryfikować, czy małżeństwo jest, czy ci narzeczeni mogą zawrzeć, są tak dojrzali, że mogą zawrzeć ważne małżeństwo. Ktoś powie, a, i kiedy to tłumaczę księżom, zwłaszcza w parafiach, jeżeli widzicie, że ona czy on no, ewidentnie niedojrzali do małżeństwa, nie udzielaj ślubu, bo to ty, księże, decydujesz, ty weryfikujesz, czy ktoś dorósł do, do małżeństwa. I wtedy mi księża mówią ci z parafii, a ty jesteś taki mądry, bo ty mieszkasz w seminarium, nie, nie jesteś na żadnej parafii, nie przychodzą do ciebie parafianie i nie, nie, nie szantażują i nie wyrzucają cię z parafii, jakbyś odmówił ślubu. A ja mówię, moi drodzy, wprawdzie jestem w seminarium, mieszkam, nie mam parafii jako proboszcz, ale kiedy ktoś z moich bliskich krewnych przyszedł do mnie, żeby udzielić ślubu, powiedziałem nie, bo ty, człowieku, nie dorosłeś do ślubu. I ta twoja narzeczona nie dorosła, nie udzielę wam ślubu. I nie udzieliłem ślubu w bliskiej rodzinie. Nie tłumaczyłem krewnym i znajomym, o co chodzi, bo byłem dyskretny. To ci narzeczeni mogli tłumaczyć, ja nie miałem prawa. Część rodziny się domyślała, że mam podstawy, część się oburzała, że taki niby miły ksiądz, a tu bliskiemu krewnemu nie udziela ślubu, ale powiedziałem, ja nie zakpię z Boga, nie zakpię z kapłaństwa, nie zakpię z sakramentu małżeństwa. Ponieważ jasne jest dla mnie, dałem to, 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 ani ty, ani ona nie umiecie jeszcze kochać, więc możecie mnie zabić, ale ja wam małżeństwa nie pobłogosławię. Nie ma żartów. Ja traktuję poważnie Boga i kapłaństwo i sakrament małżeństwa. I gdyby Więc moi drodzy rodzice, jeśli na przykład zauważycie, do rodziców tu się zwracam, że na przykład wasza córka, dla przykładu, czy syn zakocha się ślepo w kimś, to nie, nie nadaje się na małżonka, powiedzcie to księdzom, księdzu tam, gdzie miałby być ten ślub, dajcie argumenty, na, najlepiej na piśmie, konkrety. I wtedy mam nadzieję, że ksiądz zareaguje normalnie, nie będzie kpił z Boga i, i że nie udzieli im ślubu.